W poprzednim odcinku.
Damian Pol ze Stalowej Woli wynajął dla całej rodziny piwo.
Piwerka. Wszystkiego. Piwo. Piwerko. Piwo. Piwa. Piwko.
Piwko.
Piwo. Piwerka. Piwerkiem. 18 piwo. Piwo. 18 piw wypiłem.
Piwa, piwo.
Piwo.
Piwa.
Piwka.
Piwo.
Piwo. Piwko.
Piwo.
Piwko.
Piwo. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie będziemy sobie oglądać już drugą część naszej ulubionej trylogii piwkowej. Czyli generalnie stary na wakacjach, walący pod rząd 18 piw, zasypiający na ławeczce i oczekujący, że jego żona zrobi absolutnie wszystko dla niego. Halina, tam weź idź po te zakupy, no nie weź przynieś piwerko, Halina. A tu posprzątaj, Halina, zrób jedzenie, Halina. Czyli po prostu ideał polskiego mężczyzny.
Damian.
Dosłownie tym jednym czy dwoma zdaniami streściłem cały pierwszy odcinek trylogii piwkowej.
Damian!
Damian, k***a, twoja mać.
Ale i tak idźcie obejrzeć, to był fajny odcinek i idźcie obejrzeć. Dobrze, czyli drugi odcinek naszej trylogii. Zapraszam.
Zapamiętaj ten czas.
Rodzina Polów ze Stalowej Woli jest już od 3 dni w Lloret de Mar.
I od 3 dni stary nawet przez sekundę nie był trzeźwy. Ja wiem, że teraz możemy sobie pomyśleć, że o nie, jak to źle, jak to tragicznie, jaki ten stary jest okropny. Ale mam gdzieś tak z tyłu głowy taką tyci myśl, kurde, chciałbym tak.
Ten czas nie minął jednak w najlepszej atmosferze. Martyna ma dosyć ciągłego usługiwania mężowi i dzieciom. Nikt w rodzinie jednak nie rozumie jej pretensji. Dzisiaj natomiast dochodzi do kłótni, gdy Justyna chce wyjść z Fernando, Hiszpanem poznanym na plaży.
A z kim ty idziesz? Z tym panem?
Z jakim panem?
No zobacz.
Justyna, poczekaj. Halo, halo. Stop. Gdzie ty idziesz? Się napić z nią, z moją córką?
Dlaczego od razu napić? Tata, ty pamiętasz, że ludzie robią też inne rzeczy poza piciem, prawda? Pamiętasz to jeszcze?
Kiedy sytuacja robiła się poważna, Damian umiał zareagować. Tylko w takich domowych sprawach nie miałam od niego pomocy.
Ona ma dopiero 17 lat ma. 17 lat jest młoda. Do domu. Auf Wiedersehen. Raus. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Do Hiszpana?
Do domu.
Dobrze, to zostaw, ja z nią porozmawiam.
Brawo, tato.
Justynka, ale ty nie możesz.
Nienormalnie, mam wszystkich w dupie.
Ale nie możesz z nim iść. Ty wiesz, ile on ma lat?
Dlaczego?
Jest starszy, dużo starszy od ciebie.
Wiem, ile ma lat. No i co z tego?
Ale no nie możesz, nie możesz.
Jestem odpowiedzialna.
Mam już 16, 14 lat i mam tatuaż. Jestem odpowiedzialna.
Wiem, ile ma lat.
Jest starszy, dużo starszy od ciebie.
No i co z tego?
Ale no nie możesz, nie możesz.
Jestem odpowiedzialna.
A nie możesz sobie znaleźć chłopca w swoim wieku?
Nie mogę. Nie.
On jest dużo starszy od ciebie.
Nie, przestań, daj mi spokój. Rodzice sami ze sobą nie potrafili się dogadać. Jeszcze mi
Że mi chcieli zepsuć wakacje. O co im chodzi, no? No tak, może są moimi rodzicami, może dbają o mnie, może dbają o to, żebym się nie spotkała ze starszym 26-letnim Hiszpanem.
Ale o co im chodzi?
Martyna Pol nie może doczekać się spaceru z mężem po Lloret de Mar.
Martynka, po tym pierwszym odcinku, po tym jak widzieliśmy, jak cię ten mąż traktuje, ja bym nie chciał z nim w ogóle spędzać czasu. Więc tutaj naprawdę podziwiam, wytrwała jesteś. I naprawdę musimy docenić, bo to jest kobieta, która wytrwała z tym kolesiem 20 lat związku. Ja po 4 minutach chciałem mu dać w twarz.
Damian już 2 dni temu obiecał żonie wspólne zwiedzanie miasta. Po śniadaniu kobieta nie może się już doczekać spełnienia tej obietnicy. Jej mąż ma jednak inne plany.
No, jestem gotowa. Idziemy?
A gdzie?
No gdzie? No na miasto mieliśmy iść.
A w 2 godziny obrócimy tam i z powrotem?
W 2 godziny? Nie. Ale dlaczego w 2 godziny?
Ponieważ w ciągu 2 godzin zdążę wytrzeźwieć, tak? Ja sobie, żono, obiecałem, podczas tych całych wakacji, cały ten tydzień, nie będę schodził poniżej 2 promili.
No bo wiesz, znowu się umówiłem z dziewczynami na plaży.
Jak znowu z Norbi się umówiłeś?
O, to jest dobry pomysł. Dzisiaj jest wybór mis na plaży i będzie ta Anka startowała.
I co? I znowu ta Anka, tak? To słuchaj, kto jest ważniejszy?
Jak?
Anka, Norbi czy ja jestem ważniejsza?
No co to, no co to wrzeszczysz?
No przecież obiecałeś mi!
To znaczy, ty jesteś najważniejsza. Ty jesteś, kochanie.
No ale przecież jak nie pójdę na plażę, tak będę wyglądał jak idiota, idiotę się...
No jak normalnie będziesz wyglądał? Przecież mi obiecałeś! To oni są ważniejsi, czy ja jestem ważniejsza?
Ale idiotę nie mogę siebie zrobić.
Głupi jesteś!
No co ty, oszalałaś, co ty?
Wow, żonka, uważaj, bo prawie wąsa uderzyłaś. To jest kolekcjonerski wąs.
Przywaliłam mu prosto w twarz. Sama się tego wystraszyłam, ale nie mogłam inaczej zareagować.
Kiedy żona uderzyła mi po twarzy, zupełnie nie wiedziałem, co miałem zrobić. Przez 20 lat to się nigdy nie zdarzyło. No co ty masz tak, gdzie ty idziesz?
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
No coś ty oszalałaś? No gdzie ty idziesz? Przecież w Polsce też możemy iść na zakupy.
Idę sobie!
Co ty oszalałaś?
Jasne, pewnie.
Przecież...
Gdzie ty idziesz? A kto po śniadaniu pozmywa?
Zostań tutaj, Martyna, nie wygłupiaj się. Pójdziemy jutro. Mówię ci, posłuchaj mnie. Nigdzie nie idź.
Martyna, Leslie, Leslie, wróć, wróć!
Martyna!
Naprawdę miałam tego dość. Po raz drugi wybrał sąsiadów, a nie mnie. Nie mógł mnie tak dalej traktować.
Martyna po tym, jak pokłóciła się z mężem, poszła wprost do baru przy plaży.
O, wykorzystali cały budżet na drinki na pierwszy odcinek tej trylogii. Bo w pierwszym odcinku trylogii, jak sobie przypomnicie, pamiętacie, jak wyglądały te drinki, no nie? Po prostu takie 3 puchary gigantyczne z toną owoców, wow! Po czym mamy drugi odcinek, budżet się skończy, szklanka, odrobinkę drinka i truskawka jedna. <laughs>
Poszła wprost do baru przy plaży, gdzie spotyka poznanego wcześniej Senegalczyka. Jest rozżalona, że mąż widzi w niej tylko sprzątaczkę.
Wow, wow, Martyna, nie tylko sprzątaczkę. Kucharkę też. Nie no, żarty żarcikami. Mąż pani Martyny jest najgorszym człowiekiem we wszechświecie i Martyna powinna znaleźć sobie nową miłość właśnie na tej wyspie i tam zostać. Po prostu uciec od męża i od dzieci. Olać ich wszystkich. Powinna w ogóle swój własny serial dostać. Właśnie o przygodach Polki na Gran Canarii, która postanowiła założyć nową rodzinę i nowe życie.
Oglądałbym ten serial.
W towarzystwie Oke, który ją adoruje, 47-latka czuje się bardzo swobodnie. Mimo wszystko jednak jej myśli są wciąż przy mężu i dzieciach.
A coś tak, no, coś jest nie tak, tak wygląda całkowicie inaczej. Coś zdenerwowana jesteś.
No wiesz, no tak jak...
Co się dzieje? Zrobiłem coś nie tak?
Słuchaj, wiesz co, nie, no wszystko jest w porządku. Wiesz co, ja muszę coś załatwić, wiesz co, ja muszę załatwić, przepraszam cię.
Ale co tak? Ale co tak już idziesz szybko? Jeszcze się zobaczymy?
Może. Justyna?
Martyna jest zaniepokojona tym, że widzi samotnie spacerującą córkę.
Musiałam pobiec za Justyną. Oke był wspaniałym mężczyzną, ale rodzina jest najważniejsza.
W Lloret de Mar swoje wakacje postanowiła spędzić rodzina Polów ze Stalowej Woli.
Dlaczego narrator cały czas powtarza, że są ze Stalowej Woli? Jakie to ma znaczenie, przepraszam bardzo? Gdzie jest Stalowa Wola w ogóle? Ja trochę geograficzny debil jestem, więc się nie czepiajcie. Stalowa Wola. To jakiś Śląsk jest normalnie.
Martyna idzie sama na plażę. Tam poznaje Senegalczyka. Czarnoskóry mężczyzna.
A pan narrator czemu wspomina, że to jest czarnoskóry mężczyzna? Jakie to ma k***wa znaczenie?
Martyna spaceruje z córką. Obawia się, że Justyna widziała ją z Oke i może źle zrozumieć tę sytuację.
Kochanie, bo ja widziałam, że ty nas widziałaś i się troszeczkę martwi, że źle zrozumiałaś sytuację całą. No ale jak to źle zrozumiałam? Zdradzasz tatę z Oke. A nie, to dobrze zrozumiałaś w takim razie.
Chce jej wyjaśnić, że to zwykła znajomość.
A ty gdzie byłaś?
No wiesz, ja byłam w barze.
Tak sama?
No wiesz, no nie sama, no. Widziałaś, mam takiego znajomego. No i z tym znajomym byłam.
Co? Mam nadzieję, że nic między wami nie doszło.
Nie, no co ty, no absolutnie, no.
Ja rozumiem, dziewczyno, że nie chcesz być z rozbitej rodziny, tak? Chcesz, żeby twoja mama i tata byli razem. Ale z drugiej strony, czy ty widziałaś, jak twój stary traktuje twoją mamę? Chyba naprawdę będzie lepiej dla niej, jak rozejdą się. Martyna, piwo. Martyna, kupa. <laughs> Ja to naprawdę kocham prosty humorek.
Słuchaj, to jest tylko mój przyjaciel, spotykamy się, no jest zupełnie dżentelmenem, słucha mnie, jak do niego mówię, jak z nim rozmawiam. No zupełnie inaczej niż z twoim ojcem. Zupełnie inaczej.
Oke też mnie bardzo pociągał, ale tego nie mogłam córce powiedzieć.
Pewnie masz to teraz wszystko gdzieś, co?
No a powiedz mi, ty byś nie miała na moim miejscu?
Mamie nie było łatwo, zawsze ją wkurzaliśmy. Nawet jak krzyczała, to tak na nikim nie robiło wrażenia.
Justyna rozumie swoją matkę, ale mimo to jej zdanie na temat znajomości matki z Oke jest jednoznaczne.
Ło, słodko.
Moim zdaniem i tak powinnaś porozmawiać jeszcze z ojcem. Jesteście w końcu 20 lat po ślubie. Później będziesz żałowała. Ja też nie chcę, żebyście się rozstawali.
Fair enough, może porozmawiać z mężem, ale przypomnę, to jest ten sam mąż, który w poprzednim odcinku odwołał kolację z tą kobietą, bo leciała powtórka meczu i on musiał tą powtórkę meczu obejrzeć. Powtórkę! Powtórkę!
No ale wiesz, to jest w zasadzie tylko taka wakacyjna znajomość.
A co się dzieje na Gran Canarii podczas wakacji? Zostaje na Gran Canarii. Oprócz chorób wenerycznych, one idą za wami wszędzie.
No a co z tym twoim Fernando?
A daj spokój, wysłał mi jakiegoś głupiego SMS-a, że mój ojciec jest nienormalny i nie chce się więcej ze mną widzieć.
Trochę racji ma.
No i nie przejmuj się. No słuchaj, jest wielu chłopców poważniejszych i przyzwoitych.
Żeby nie wchodzić w większy konflikt z mężem, Martyna ma prośbę do swojej córki.
Ale słuchaj, mam prośbę do ciebie. Nie mów nic tatusiowi.
Nie żeby coś, ale podczas tych wakacji stary dosłownie stał się piwem. Więc on nawet tej twojej zdrady by nie zauważył, gdybyś się z okiem całowała metr od starego. Ja jestem alkoholem.
Z Justyną można się czasem dogadać. Wtedy zmienia się w moją najlepszą przyjaciółkę.
Żeby nie nadużywać cierpliwości ojca, Justyna musi wrócić do domu. Martyna natomiast chce spotkać się jeszcze z Oke.
Ja jeszcze pójdę w jedno miejsce.
Spoko. No na razie.
No, cześć.
Martyna zwiedza miasto u boku Oke.
Ach tak! Bardzo chętnie pójdę nad przepaść, gdzie tutaj w ogóle ludzi w okolicy nie ma, z mężczyzną, którego dopiero wczoraj poznałam. Tutaj może pójść źle.
Kobieta w końcu poczuła się wyluzowana. Martyna wreszcie poznaje miejscowość, gdzie przyjechała na wakacje, ciesząc się jednocześnie, że nie musi być na każde zawołanie rodziny. Oke okazuje się być prawdziwym dżentelmenem i mimo oczywistego zainteresowania Martyną stara się nie być nachalny i szanuje decyzję kobiety, która nie chce zdradzać męża.
Szanuje decyzję kobiety, nie jest nachalny, nie ma w łapie 24 na dobę piwa. To jest mężczyzna idealny! Oświadcz mu się już teraz! A, ty masz męża. Pozbądź się męża i oświadcz się Okiemu!
Damian naprawdę nie wiedział, co tracił. To piękne miasteczko. Mogłam chodzić i zwiedzać go godzinami.
Mimo że czas spędzony na jednym z deptaków w malowniczym Lloret
de Mar, czyli inaczej frutti di mare, ale rybki.
Mimo że czas spędzony na jednym z deptaków w malowniczym Lloret de Mar upływa w bardzo przyjemnej atmosferze, Martyna coraz częściej myśli o swojej rodzinie. Zastanawia się, czy dobrze postępuje.
Mam tutaj taką bardzo ładną restaurację, w której robią bardzo pyszne ryby. Może byśmy tam Poszli, zjedli coś razem. Co
Nie, nie mogę.
Wiesz co, sorry, okej, tutaj stawiam granicę, nie będę z tobą niczego jeść. Powiedziała, jedząc loda. Niam, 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 niam.
Warm it up.
Niam, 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 niam.
Driving up that top note, that cream, pure vanilla, sweeteners.
Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
That's a 10.
Plus co to jest za argument? Moja rodzina też jest głodna. Twoja rodzina to są dorośli ludzie. Raczej z głodu nie umrą. A ona wraca do domu, a tam stary piach wpierdziela, bo nie umie sobie przyrządzić kanapki. <laughs>
Ale
Też chodź, chodź, pójdziemy, dokończymy po drodze.
Dobra, no.
Nawet nie potrafię wyrazić słowami, jak bardzo chciałam z Oke iść do tej restauracji. Ale przypomniałam sobie o Damianie i dzieciach.
Jednak wyrzuty sumienia wygrywają i Martyna postanawia wrócić do swojej rodziny.
Szkoda, że tak szybko ten dzień minął z Martyną. Ona znowu miała wyrzuty sumienie. Nie chciałem na nią naciskać, chciałem tylko zapamiętać te chwile z nią i życzyłem jej jak najlepiej, żeby w jej małżeństwie się układało.
Jaki miły.
Pomyślałam sobie, że nigdy go już nie zobaczę. I zrobiło mi się smutno.
W tym samym czasie Martyna, kierowana wyrzutami sumienia, że zaniedbuje rodzinę, wróciła do wynajmowanego bungalowu. Szybko jednak pożałowała swojej decyzji. Nikt nie martwił się jej nieobecnością. Jej mąż zaprosił sąsiadów i wszyscy dobrze się bawią. Szczególnie przyjaciółka sąsiadów, seksowna Anna, która nieskrępowana siedzi Damianowi na kolanach.
Ach tak, moja nemezis. <laughs> Mój wróg numer jeden. Seksowna Anna.
Huraganowa Barbara. Twoja stara.
A co tu się dzieje?
No jak to co?
No co wy robicie? Co tu taki burdel?
Sąsiadami sobie piwkujemy.
Tam.
Sąsiadami.
Słuchaj, chciałabym z tobą porozmawiać na osobności.
No co, nie wolno?
Ale teraz, sam na sam. Cztery oczy.
No, żoneczce się zachciało, to trzeba, nie ma co odmawiać.
Zżygam się. A nie, nie mogę się zżygać, bo jestem piwem. Wybąbelkuję się.
Gdzie co, wy też już skończcie.
Nie wygłupiaj się, o co ci chodzi?
Na dzisiaj wystarczy. Idźcie już teraz.
Słuchaj, ale o co ci chodzi? Że to nasi sąsiedzi nasi.
Idźcie, ja muszę zostać sama z mężem.
Ale czy potrzebna jest od razu taka agresja? Chodźcie, wychodzimy stąd.
Nie tak jak się zachowujesz, że to wstyd.
Normalnie, z tobą też sobie zaraz porozmawiam.
Chodźcie, chodźcie.
O co ci chodzi?
Pobawimy się innym razem.
Sąsiadami sobie piwko piję, sobie Czasujemy sobie,
Dobrze, bardzo dobrze.
Dziękujemy za towarzystwo.
plażujemy, Grillujemy.
Do widzenia. Do wieczora.
I co? Co ci się nie podoba? Coś taka zła.
A co ty wyrabiasz?
Ja coś wyrabiam?
Co ty wyrabiasz? Co z tą dziwką tu siedzisz? Myślisz, że co, nie widziałam, jak tylko przyszłam, jak ją obmacujesz, jak tu na kolanach ci siedzi? To ty całkiem ci odbiło, to wczoraj mi obiecałeś co innego, a dzisiaj co?
Wiadomo, że Ania była bardzo pociągająca i każdy by chciał, żeby taka dupcia usiadła mu na kolana, ale to wcale nie znaczy, że zdradzałem żonę.
Sama nie byłam lepsza.
No tak, no może się całuję z sąsiadką, może sąsiadkę na kolankach trzymam, troszeczkę kolanko pomacałem, ale to nie jest od razu zdrada. Jezu, jaki głupie.
Sama nie byłam lepsza, włócząc się po mieście z obcym mężczyzną. Ale przynajmniej nie siedziałam mu na kolanach.
No do ciebie też mogę na kolana wziąć i co?
No jak dzisiaj? Mnie na kolana, żebyś tylko chciał, co?
A co?
To jest moment, w którym wstajesz, odwracasz się i wychodzisz, licząc na to, że okej, jeszcze może gdzieś tam czeka z obiadem na ciebie.
A czemu nie?
Jak, czemu nie?
Obiecuję, wieczorem mogę cię wziąć.
Jakąś małpę dziwkę tu bierzesz, a ja mam patrzeć na to, jeszcze może mam jedzonko robić.
No pewno.
Dosyć tego.
Wakacje są w końcu.
No tak, żono, wakacje są w końcu, tak? Muszę odpocząć, więc idź zrób mi obiad.
Wtedy pomyślałem sobie, że chyba kompletnie jej odbiło.
Argumentacja po prostu złoto, złoto.
Martyna jest rozczarowana, gdyż zupełnie inaczej wyobrażała sobie wspólne rodzinne wakacje. Kobieta nie może się nadziwić, że zupełnie obcy Afrykańczyk lepiej rozumie jej potrzeby niż własny mąż. Powoli zaczyna żałować, że znowu posłuchała swojego sumienia.
Ja się jednak nie posunęłam za daleko. A mój mąż siedział z jakąś dziwką na kolanach.
Ja rozumiem, pani jest zestresowana, ale proszę nie przeklinać. To jest kanał Family Friendly. My tak kurwa nie przeklinamy.
To, co wtedy zaczęła wyprawiać, to przechodzi ludzkie pojęcie. Najpierw bije mnie po twarzy, następnie zostawia mnie na cały dzień, a później kompromituje przed sąsiadami.
Nadszedł kolejny dzień w Lloret de Mar. Martyna Pol nie wytrzymuje już ciągłych kłótni z mężem i postanawia spakować swoje rzeczy. Kobieta ostatnie 2 dni urlopu chce spędzić z dala od rodziny i wreszcie się zrelaksować.
Nareszcie zajebista decyzja. Trzymam kciuki, żeby pani się udało. Ewentualnie niech pani już nigdy do Polski nie wraca. Oke podobno ma swój własny bar na plaży. Na Gran Canaria. Pewnie miliardy zarabia dzięki temu na głupich turystach. Cholera jasna. Pani już tak naprawdę może z nim zostać sobie żyć szczęśliwa.
Postanowiłam pójść do Oke do baru. I nie interesowało mnie, co się później stanie.
Pogrążonej jeszcze we śnie rodzinie Martyna zostawia kartkę z informacją, że ma dość takich wakacji.
Chciałam, żeby te ostatnie 2 dni były inne. Myślałam, że może ich to czegoś nauczy.
Martyna po raz pierwszy postanowiła zrobić coś dla siebie, nie zważając na męża i rodzinę.
To nie była łatwa decyzja. Myślałam, że sobie beze mnie nie poradzą. To było głupie.
I pani Martyna ma absolutnie rację. 15 minut bez pani Martyny oni będą piach tam jeść i popijać piwem. <laughs>
W tym samym czasie Martyna poszła bezpośrednio do baru, gdzie pracuje poznany przez nią w Lloret de Mar senegalski przyjaciel. Kobieta ma szczęście. Bar jest już otwarty, a Oke jest w pracy. Także on cieszy się bardzo na widok Martyny, mimo że jest nieco zdziwiony, że zabrała ze sobą walizkę.
Co się stało? Moment, już idę do ciebie, już idę do ciebie.
Oke jest bardzo zaniepokojony.
Jednak jest gotów przyjąć Martynę i chętnie wysłuchać jej zwierzeń.
To co się stało?
Musiałam przyjść.
Ale co się stało?
I musiałam odejść.
Ja już, daj mi tylko chwilkę, zostawię walizkę, już zaraz pójdziemy sobie.
I Oke po raz kolejny po prostu wyjdzie sobie z baru, żeby spędzić czas z Martyną, a tam kolejka na 40 minut przed barem jest.
Martyna nie zastanawiała się długo i opowiedziała czarnoskóremu barmanowi o tym, jak jest traktowana przez męża.
Panie narrator, zrozumieliśmy za pierwszym razem. Pan nie musi za każdym razem powtarzać, że on jest czarnoskóry. Jezu, naprawdę? Ja nie widzę kolorów. Dla mnie wszyscy jesteście jednakowi.
Kobieta chciała, by ktoś ją w końcu wysłuchał. Najbardziej pragnęła odpocząć od domowych obowiązków.
Ta rozmowa z Oke bardzo mi pomogła. Właśnie takiej rozmowy potrzebowałam.
Przystojny Senegalczyk chciał, by Martyna się zrelaksowała i zaproponował jej zwiedzanie Lloret de Mar.
Nawet się nie zastanawiałam, od razu się zgodziłam. Ale gdyby Damian mnie wtedy zobaczył, to pewnie oczy z orbit by mu wyskoczyły.
Bo ja wiem, Damian pewnie już obraca sąsiadkę z seksowną Annę. <laughs> Czemu powiedzieli seksowna Anna? Seksowna Anna. Pojemny Paweł. Wydatne chłopaki. To jest mecz zrobiony w niebie po prostu.
Martyna zwiedza z Oke Lloret de Mar. Kobieta jest zafascynowana malowniczą miejscowością. Senegalczyk zabrał ją na wycieczkę swoim kabrioletem i pokazał 47-latce najpiękniejsze zakątki tego kurortu. Kiedy Martyna ze swoim przyjacielem są z dala od tłumów, kobieta wreszcie czuje się w pełni zrelaksowana.
Miejsca, które zwiedzaliśmy, były przepiękne, a Oke sprawił, że spacer był naprawdę romantyczny.
Po długim spacerze Martyna robi się głodna i daje się namówić na wizytę w restauracji rybnej, o której Oke już wcześniej jej wspominał. Zafascynowana przystojnym Afrykańczykiem, kobieta ponownie zauważa różnicę pomiędzy szarmanckim towarzyszem wycieczki a swoim mężem.
Już te ośmiornice są pyszne, nie takie jak w Polsce.
No tak, bo wiesz, w Polsce są one importowane, one przychodzą z daleka, już zamrożone, a tu są one świeże.
No bo wiesz, u was w Polsce... <clears throat> No bo wiesz, u was w Polsce tam ryba smakuje błotem generalnie, no nie? Tutaj smakuje rybą.
Tak bardzo dobre, wiesz, panierowane i krótkie smażone. One są bardzo pyszne, bardzo dobre.
One są dobre, ale to czuć się <laughs> czosnek. Tu jest sos czosnkowy.
Kurczę, to jest czosnek. Nie będziemy mogli się całować. To znaczy nie. <laughs> Nie wiem, o co ci chodzi.
Co z tego? Ja też przecież jem z czosnkiem.
Ale nic z całowania.
O!
No jak? No przecież też raz. Jak jem, to możemy bez problemu.
Według mnie, jeżeli oboje jedliście czosnek, to podczas całowania ten czosnek, wiecie jak to działa, minus minus daje plus. To ten czosnek podczas całowania się, to się kanceluje wtedy. Jeżeli oboje jedliście ten czosnek, więc...
Enjoy.
Wprawdzie Oke był bardzo szarmancki i troszeczkę flirtowaliśmy, ale wiedziałam, że tak naprawdę możemy być tylko przyjaciółmi.
A gdzie w moim życiu jest mój seksowny Senegalczyk? No gdzie? No nie widzę jakoś, no. Życie niesprawiedliwe jest, mortadelki, niesprawiedliwe. Może dlatego nie mam w moim życiu seksownego Senegalczyka, bo robię z siebie debila w internecie w stroju piwa. To też jest taka opcja.
Zapamiętaj ten czas.
Oke coraz śmielej zaczyna zbliżać się do Martyny. Po wizycie w romantycznej restauracji para poszła nad morze.
Z jakiegoś powodu Oke bierze Martynę tylko i wyłącznie w opuszczone miejsca, które są przepaściami nad morzem. Co ty, Oke, chcesz zrobić? Zacząłem się martwić.
Kobiecie coraz trudniej jest się oprzeć Senegalczykowi. W ostatniej chwili 47-latka przypomina sobie jednak o mężu i dzieciach.
Słuchaj, okej, ale wiesz, no...
Ale spokojnie, nie denerwuj się, wyluzuj.
Słuchaj, ja...
To powinno być zupełnie na odwrót. Martyna sobie przypomina w ostatniej chwili o mężu i dzieciach, przypomina sobie, jakimi małpami są wrednymi i całuje się z Oke.
Przypomniał mi się mąż i dzieci. I chociaż Oke bardzo mnie pociągał, nie mogłam posunąć się za daleko.
Senegalczyk okazuje zrozumienie dla całej sytuacji, ale nie ukrywa też swojego rozczarowania. Gdy kobieta otrzymuje SMS-a od córki, romantyczny nastrój nagle pryska.
Mama, wracaj, tata próbuje wódkę na hejnał wypić.
Czy ja muszę iść? Naprawdę było bardzo mi miło, fajnie. Możemy iść?
Ale co, coś się stało?
Nie, nie, nic się nie stało.
To czy odprowadzę? Odprowadzę cię. Tamten dzień z Martyną naprawdę był wspaniały. Ja wprost się w niej zakochałem. Szkoda, że postanowiła wrócić do mężczyzny, który ją tak traktował.
Gdybym zrobiła coś więcej, źle bym się z tym poczuła. A SMS od Justyny o wszystkim przesądził.
Oke podwiózł Martynę przed domek, z którego kobieta dziś rano uciekła. Damian już od dłuższego czasu,
Czeka na żonę. A tak się zdarzyło, że siedząc i czekając na żonę, na jego kolanku siedzi seksowna Anna.
gdy zauważa, że wraca w towarzystwie obcego mężczyzny, wściekły postanawia wymierzyć sprawiedliwość siłą.
Co tu się kurwa dzieje? Co to za klient? Kurwa jest... Co to za klient?
W następnym odcinku. Czy Martyna odejdzie od męża do senegalskiego przyjaciela?
Powinna. Dziękuję wam serdecznie, kochani, za oglądanie dzisiejszego drugiego odcinka z naszej trylogii piwkowej. Wyśmienita historia, jestem zakochany w Oke. Błagam, niech Martyna będzie z Oke. Martyna, jesteś jeszcze młoda, jest jeszcze czas zmienić swoje życie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i jak zawsze koniec proszę oczywiście o łapkę w górę i subskrypcję. No i wyślijcie ten filmik znajomym, żebym zarobił na reklamach, żeby było mnie stać na piwo. Piwerka. Wszystkie Dzięki wielkie, do zobaczenia niedługo w trzeciej i ostatniej części naszej trylogii.
Piwo.
Czołem!